Hej, hej kochani, witajcie w dzisiejszym vlogmasie. My dzisiaj jesteśmy ubrani na świątecznie. Tutaj jest mój Rupuś w zielonej koszulce w paseczki z Mikołajem, a tam jest Remuś w czerwonej z reniferem. Od tych koszulek właściwie wszystko się zaczęło, chociaż może nie od koszulek, a od Mikołajek, ale tak mi zależało, żeby poszli na te Mikołajki, bo no mieliśmy już gotowe przebrania, no i chciałam, żeby doświadczały trochę tych imprez okolicznościowych w żłobku, bo wszystkie im przepadają przez chorobę. No i teraz mamy więcej czasu razem i później wrócę do pracy. Dzisiejsze plany wyglądają tak, że chcemy ubierać choinkę, ale jest godzina już 12:30 i od rana jest różnie, <laughs> więc zobaczymy, jak to będzie. Ewentualnie, jeżeli się nie uda, no to nic straconego, bo jesteśmy razem jeszcze przez cały tydzień, więc możemy tą choinkę ubrać w inny dzień. A dzisiaj po prostu pobawimy się z chłopcami w jakąś fajną, kreatywną zabawę, bo mam dwie w zanadrzu. Także zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Tutaj mały mój tulasek, ostatnio to był Remuś, a dzisiaj Rupuś. No, także tak to wygląda. Jak widzicie, zrezygnowaliśmy z naszego kalendarza rodzinnego, no bo to, co dla nas tam zaplanowałam, niestety no nie ma jak się spełnić, no bo jesteśmy na kwarantannie. Także no uważam, że to bez sensu, żebym teraz podmieniała karteczki na inne. Także po prostu będę Wam mówić, co będziemy robić każdego dnia. Przynajmniej mamy nasze kalendarze, z których Marcel się tak bardzo cieszy. O, jest wojna, bo Remuś chce naprawiać auto, a Rupert chce nim jeździć. Ale mamy drugie. Gdzie jest drugie? Tam, tam jest pod choinką. Tam jest synuś. No, możesz iść po drugie. Nie? Dobra. Musimy zażegnać konflikt. Wszyscy poszli po to drugie auto. Chciałam powiedzieć, że nikt nie został przy tym. Kot został. No właśnie. Halo, halo! Tu jest auto. Rupert, proszę bardzo. Tu też jest auto. No, zapraszam. No, udało się, udało się. Każdy teraz ma swoje. Tak. To jest takie samo. Nie?
Chyba okej. Chyba konflikt został zażegnany. Czy dalej źle? Nie wiadomo, z której strony wyjadą. A nie, okej. Zajęli się oknem i zasłonami. A kuku? A kuku? Moje szalone bobaski. Robią szalony rozgardiaż. O nie, znowu się zaczyna walka o jeden samochód. No właśnie. I tak to u nas wygląda. No. Jeżeli chodzi o samopoczucie, no to moim zdaniem bez zmian. Ani lepiej, ani gorzej. No dzieci mają gile i jakiś taki kaszel, ale wiecie, człowiek na kwarantannie to już różne rzeczy sobie wkręca i nie wiem, <laughs> czy mieli ten kaszel już wcześniej. Rupert? Jesteś za firanką? Ła! Chodź. A kuku? Ale nie możesz firany ze sobą wziąć. Nie, ona tam musi zostać. Gdzie ten Rupert? Gdzie jest Rupert? Tu jest! A kuku? Nie ma, nie ma, nie ma. I tu jest. Brat cię znalazł. Co to ja mówiłam, że ogólnie bez zmian. Jutro jest poniedziałek. Nie wiem, czy ja wam coś powiem. Postaram się szybko mówić. Albo nie. Więc jutro jest poniedziałek, jutro jest siódma doba od kontaktu, więc jutro zrobimy sobie testy antygenowe, no i się okaże, czy ten kaszel to ten kaszel, czy to po prostu zwykły kaszel żłobkowy, taki jaki mają od września. Myślę, że raczej opcja numer 2. No i zostanie nam 4 dni kwarantanny, bo mamy kwarantannę tylko do czwartku, także no, myślę, że dość szybko zleciało. I dzięki temu, że bobasy się nie nadawały na spacery, to nas już wcześniej trochę zahartowały od siedzenia w domu, no ale mogliśmy gdzieś wychodzić do ludzi, do babci. Co tam się dzieje? A teraz no, jesteśmy ewidentnie zamknięci, my też nie bardzo tak wychodzimy, raczej zamawiamy zakupy online, bo nie chcemy narażać świata.
Tam się jakieś różne dziwne rzeczy dzieją. Ja tylko jutro idę do lekarza medycyny, no ale to muszę po prostu zrobić badania do pracy. No a nie wiem, no już <laughs> siedzimy tydzień w domu, pójdę w maseczce oczywiście, lekarz też będzie w maseczce, więc wydaje mi się, że no wszystkie procedury bezpieczeństwa są zachowane. Objawów nie mam żadnych, więc no to tak jakbym była zwykłym Kowalskim bez objawów, który być może ma koronę. No po to są te maseczki, żeby właśnie takich ludzi chronić. Muszę jutro iść. No, ale jutro też będzie test, także za 2 dni będziemy wiedzieć. I tak się w ogóle zastanawiam, czy w takim przypadku brane jest w ogóle pod uwagę, że my już trochę siedzimy w tym domu, czy dostajemy kwarantannę od pozytywnego testu. Ja myślę, że raczej opcja numer 2. I wtedy wyjdziemy z domu 23 grudnia. <laughs> Czyli świat bardzo chce, żebym poszła do pracy na święta. Udało się ogarnąć bąbelki. Uwaga, jest godzina 17. <laughs> Także no dzisiaj choinki nie będzie. Także dzisiaj zabawa dla bąbelków, no w końcu weekend. W weekend miały być zabawy dla bąbelków, ale dzisiaj też mieliśmy ubierać tą choinkę, no bo niedziela, bo mieliśmy być razem, ale spoko, jesteśmy jeszcze razem przez najbliższe 4 dni, więc na pewno choineczkę <clears throat> ubierzemy. No dobrze, to zobaczcie, co przygotowałam na dzisiaj. Nie wiem, czy uda mi się Wam to pokazać, bo tutaj różne rzeczy się dzieją wokół. Marcel tam się bawi z bobaskami. Więc tak, mamy jogurt naturalny, mamy 3 podstawowe barwniki i przygotowałam takie 3 słoiczki, bo myślę, że jeszcze sobie poużywamy tych farb. No i będziemy mieszać, bo tych 3 kolorów zrobimy też inne kolory. Kupiłam takie, no zobaczymy. Zobaczymy, jak to się sprawdzi, czy oni w ogóle będą chcieli. Tata tu padł, bobasy natomiast nie padły, ale rozkładamy stanowisko
Brzusz. Jakie?
do malowania.
Ale co mam zrobić?
Możesz tak leżeć.
O.
Maczu w farbie. Mamę też można pomalować. Zobacz, trzeba zrobić maczu maczu i można namalować.
Można też jeść. I nawet dobre, bo to jogurt.
Zobacz, maczu maczu i malujemy. Nie tą stroną, kochanie. Remuś!
Remuś! Czy tak wolno?
Ty krwiożerczy, jak się cieszę! Chcesz jeszcze pokolorować coś? Jamę ustną. Mieliśmy coś ze świętami malować. Wiecie?
Oni są świąteczni.
Drugą stroną, Rupert. Tom. Tak o. Remuś?
Jingle bell, jingle bell, jingle bells rock. Jingle bells rock. Dobra, ktoś musi iść nalać wodę do mycia chyba. To będę ja.
<laughs> Nie.
Ja cię tu zostawię i sobie idę. Jakie masz zabawy? To powodzenia.
Jestem zadziwiająco czysta.
Remuś?
Czy Remuś sobie wylał na nogę trochę? Myślisz, że panie w żłobku nas teraz znienawidzą, bo będą wszystkie farby konsumować? Jezu, Remuś.
Jestem artystą.
Co to za sztuka tutaj powstała? Dobra, kończymy tą zabawę.
Remuś? Simba.
Musisz tą fotę. Musisz fotę zrobić.
Marzena? Marzena, wracaj!
Idę napuszczać wodę.
Ja napuszczę wody!
Pa!
Bo basy nie! Marzena!
Mama zamknęła. Malujemy. Pom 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 pom. Mr. Sunshine. Na, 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 na. Jak tam u was? Pom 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 pom. Mr. Sunshine. Na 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 na.